Dzisiaj będziemy rozmawiać o obrzędach Komunii Świętej, a więc o tym momencie, kiedy Pan Jezus przychodzi do nas, my przyjmujemy Go, jednoczymy się z Nim, czyli następuje Komunia Święta. Jaką modlitwę odmawiamy na początku tych obrzędów Komunii Świętej? Tę najważniejszą, to i nauczył nas Pan Jezus, czyli modlitwę Ojcze Nasz. Po modlitwie Ojcze Nasz ksiądz dodaje słowa: wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas, abyśmy wolni od grzechu, bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Czyli jest to modlitwa o uwolnienie od zła, obdarzenie pokojem, uwolnienie od grzechu, zamętu i prośba o nadzieję w oczekiwaniu na przyjście Pana Jezusa. No i przyjmujemy Pana Jezusa w Komunii Świętej. Ksiądz mówi: pokój Pański niech zawsze będzie z wami, i my słyszymy zachętę: przekażcie sobie znak pokoju. Czyli no teraz w czasie pandemii nie dotykamy się, nie podajemy ręki, ale skinieniem głowy, uśmiechem przekazujemy znak pokoju, bo są to nasi bracia i siostry, ci, którzy wierzą w tego samego Pana Boga, przyjmują Pana Jezusa. Znak pokoju, a więc nie czujemy do siebie jakiegoś złego nastawienia, wrogości, ale chcemy zachować między sobą pokój i znak pokoju przekazujemy. Później śpiewamy: Baranku Boży, który gładzisz grzech. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Drugi raz: Baranku, zmiłuj się nad nami, obdarz nas pokojem. I wtedy ksiądz dokonuje przełamania hostii. Łamie hostię na pół, cząsteczkę wpuszcza do kielicha. Dlatego, że Pan Jezus też, kiedy dawał siebie, to łamał chleb i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie. Łamanie chleba. Pan Jezus tego dokonuje. Każe podzielić się, aby rozdać innym. <clears throat> Ksiądz podnosi hostię i mówi: oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. Czyli szczęśliwi są ci, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. <clears throat> Ale my widzimy, że Do Komunii Świętej nie idą wszyscy ludzie, bo jedni nie byli u spowiedzi świętej, inni są jeszcze za mali, czy właśnie nie ukończyli odpowiedniego wieku. I tutaj powiem wam historię dziewczynki Imelda Lambertini. Była jeszcze malutką dziewczynką, kiedy <clears throat> pragnęła przyjąć bardzo Pana Jezusa do serca, ale była za mała. Więc mama jej to próbowała wytłumaczyć, ale często ją oczywiście zabierała do kościoła. Mama i córeczka znały siostry dominikanki i kiedyś Imelda uprosiła mamę, aby zostawiła na pewien czas Imeldę właśnie u sióstr dominikanek. Imelda miała wtedy 9 lat i siostry widziały, że Imelda bardzo chce przyjąć Pana Jezusa w Komunii Świętej. <clears throat> Kiedyś, kiedy już siostry pewnego dnia wyszły już z kaplicy, Imelda wróciła do kaplicy i zobaczyła bardzo jasne światło. Poczuła cudowny zapach. Zobaczyła świecącą hostię, pełną światła, świetlistą hostię. Wyciągnęła ręce do Pana Jezusa i kiedy siostry zobaczyły to niezwykłe zjawisko, zrozumiały, że Pan Jezus dał wyraźny znak, że chce przyjść w Komunii Świętej do małej Imeldy. I wtedy poprosiły księdza, który natychmiast przyszedł. Kiedy wyciągnął patenę, hostia znalazła się na patenie. I wtedy ksiądz mógł wziąć w ręce Pana Jezusa w hostii, powiedzieć: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. I właśnie wtedy Imelda przyjęła Pana Jezusa. Była to jej pierwsza komunia święta, ale też i ostatnia, bo Imelda szybko, szybko umarła. Siostry dominikanki mówiły wtedy, <clears throat> jak to jest możliwe Boga do swego serca przyjąć, nie umierając przy tym z miłości do Niego. A więc wytłumaczyły, że mała Imelda umarła z miłości do Niego. Tak bardzo kochała. Pan Jezus chciał ją mieć już u siebie. Na pewno ją kochał, każdego z nas. Ale kiedy widział tę wielką tęsknotę, że chce przyjąć go w Komunii Świętej, przyjął ją do siebie, przyjął do nieba. Inny święty, nasz polski święty, święty Stanisław Kostka. A oto pewne wydarzenie. Był grudzień, kiedy Staszek ciężko zachorował. Gorączka rosła. Lekarze byli bezradni, nie umieli pomóc Staszkowi Kostce. Czuł, że chyba umiera i poprosił o sakramenty święte. Ale właściciel domu, w którym mieszkał na stacji, luteranin, nie zgodził się na obecność katolickiego księdza.
I wtedy Staszek Kostka poprosił świętą Barbarę, patronkę dobrej śmierci. I wyobraźcie sobie, że ona zjawiła się w asyście aniołów ze złotym kielichem, podeszła do Staszka i udzieliła mu Komunii Świętej. Szybko wrócił do zdrowia. I jeszcze jedno wydarzenie. Do dzieci z Fatimy jesienią 1916 roku przyszedł anioł. Trzymał kielich w lewej ręce. Nad kielichem była hostia. Krople krwi z tej hostii spływały do kielicha. Anioł uklęknął. Kielich i hostia zostały jakby zawieszone w powietrzu. Uklęknął, oddał pokłon Chrystusowi Panu w Komunii Świętej i powiedział: módlcie się, dzieci, tymi słowami: Przenajświętsza Trójco, Ojcze, Synu, Duchu Święty, wielbię Cię z największą czcią i ofiaruję Ci najświętsze ciało, krew, duszę, bóstwo Jezusa Chrystusa, obecnego we wszystkich tabernakulach świata, jako przebłaganie za zniewagi, świętokradztwa, zaniedbania, którymi jest On obrażany. Przez nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i Niepokalanego Serca Maryi błagam o nawrócenie biednych grzeszników. I powiedział do dzieci: przyjmijcie ciało i pijcie krew Jezusa Chrystusa, straszliwie znieważanego przez niewdzięcznych ludzi. Wynagradzajcie zbrodnie i pocieszajcie waszego Boga. I tak nastąpiła pierwsza komunia święta, komunia święta wynagradzająca, bo Pan Jezus mówi: przyjmujcie jako, anioł, przepraszam, mówił, przyjmujcie jako przebłaganie za zniewagi, świętokradztwa, zaniedbania, którymi jest Pan Jezus obrażany. Przyjmijcie Go i mówcie: błagam o nawrócenie grzeszników. Pocieszajcie waszego Boga. Przyjmujcie Go do serca. Zobaczcie, pierwsze pytanie, które dzisiaj chcę, żeby wybrzmiało, byście odpowiedzieli. Jakimi słowami ksiądz zaprasza, byśmy przyjęli Komunię Świętą? Mówi: oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. I w ten sposób mówi, to jest Pan Jezus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. A więc idąc Przyjmując Pana Jezusa w Komunii Świętej, jesteśmy przez Niego umacniani, byśmy nie żyli w grzechu, byśmy się od grzechu odwracali, by Pan Jezus nas od grzechu ratował, byśmy stawali się dobrzy, święci. Takimi słowami jesteśmy zachęcani. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę, czyli szczęśliwi, którzy zostali wezwani na ucztę Baranka. Drugie pytanie, kto przyniósł Komunię Świętą świętemu Stanisławowi Kostce? Święta Barbara. Święta Barbara. I trzecie pytanie, kto udzielił dzieciom fatimskim pierwszej Komunii Świętej? Udzielił oczywiście anioł. I pamiętajmy, że każdy z nas, kto przyjmuje Pana Jezusa, może do Niego mówić i powinien o to prosić: Panie Jezu, pomóż mi, bym był, była dobry, dobra, święty, święta, bym nie popełniał, nie popełniała tak łatwo grzechu, abyś mnie bronił od grzechu, leczył z grzechu, aby Komunia Święta, byś Ty, Panie Jezu, był dla mnie lekarstwem, bym był dobrym, świętym człowiekiem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Ciągle czekasz na cud, niespokojny twój duch, a ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Wypatrujesz co dnia, czekasz na jakiś znak, a ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. To naprawdę dzieje się. To naprawdę dzieje się.